Około 80 zawodników reprezentujących 14 klubów z całego kraju wzięło udział w pierwszym memoriale Zbigniewa Rompy, który odbył się 17 września w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Hallera. W turnieju oprócz pięściarzy Beniaminka Polmet Starogard Gdański udział wzięli zawodnicy m.in. z Kętrzyna, Łodzi, Złotowa, Torunia, Wałcza, Tczewa, Chojnic, Koszalina czy Trójmiasta.
Dla każdego wygranego jest symboliczna statuetka, także dość się podoba. Frekwencja może i tak dopisała, pomimo tego, że jest dość duży turniej trzydniowy, 20 w Grudziądzu, Miast Kopernikańskich, znaczący naprawdę w Polsce turniej. W Chojnicach jest też dość duży turniej, w Słupsku, a pomimo tego zainteresowanie jest. No będziemy tak układać kalendarz imprez tu na Pomorzu, będziemy patrzeć na inne imprezy w Polsce, tak aby nie kolidowało po prostu z innymi imprezami, żeby ta impreza była po prostu na poziomie, żeby na te boksy przyjechali najlepsi zawodnicy z całego kraju.
Starogardzianie walczyli ze zmiennym szczęściem. Na 5 walk podopieczni Łukasza Rusiewicza wygrali 2 pojedynki i tyleż samo przegrali. W jednym natomiast naprzeciw siebie stanęło dwóch starogardzian. Najlepszym zawodnikiem turnieju uznano Macieja Wirkusa, a najbardziej utalentowanym bokserem memoriału Oskara Bielińskiego.